Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku podcastów Agnes Fashion Group, a mam nadzieję, że będziecie nas regularnie słuchać i razem z nami odkrywać ciekawe historie i inspirujące rozmowy. Dziś z okazji Dnia Kobiet przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Ale zanim przejdziemy do głównego tematu, a będę dziś mówiła o Miss Dior, tak, tak, o tym słynnym flakonie perfum, który kojarzy się z elegancją, klasyką i kobiecością, to zupełnie jak nasze piękne suknie, to pozwólcie, że w paru słowach opowiem Wam, co w ogóle natchnęło mnie do wyboru tego tematu. Epizod pierwszy, Dior i ja. Otóż dla mnie perfumy mają taką niesamowitą moc przenoszenia nas w czasie, a konkretny zapach kojarzy się ze wspomnieniami. I jestem pewna, że każdy z Was ma takie swoje ulubione perfumy, które kojarzą się z konkretnymi chwilami, emocjami czy wspomnieniami. I w świetle tej takiej naszej współczesnej rzeczywistości czasami życie potrafi nas zaskakiwać swoimi niewiarygodnymi zbiegami okoliczności. I tak właśnie było ze mną. Otóż kilka dni temu dostałam z pewnej okazji bukiet róż i przeuroczy flakonik perfum Miss Dior. I przywołałam myślami te wspomnienie, kiedy pierwszy raz poczułam Miss Dior wiele lat temu. To było lato, ja byłam jeszcze nastolatką, był to okres takich pełen emocji, marzeń, pierwszych miłości. I moje oczy natychmiast zwróciły się ku tej buteleczce i dostrzegłam swoje inicjały, o czym wcześniej nigdy nie myślałam. M D jak Miss Dior. A dawno temu czytałam biografię Christiana Diora i wiem, że matka Diora miała na imię Madeleine, czyli tak jak ja. I właśnie tego rodzaju na pozór nic nieznaczące zbiegi zdarzeń są czasami bardzo fascynujące, ponieważ sprawiają, że czasami zastanawiamy się nad znaczeniem takich przypadków. I tak, słuchajcie, autentycznie było ze mną. Ja zadałam sobie to pytanie, urok to czy przypadek? I właśnie to połączenie sprawiło, że moje myśli przeniosły się w świat historii, inspiracji i to spotkanie po latach z Miss Dior zainspirowało mnie do podzielenia się z Wami historią Miss Dior. Bo perfumy to nie tylko zapach, ale również podróż w czasie i dziś przenikniemy w świat perfum Miss Dior, odkrywając fascynującą historię jednego z najbardziej ikonicznych zapachów. No to zaczynamy. Pachnąca pamięć. Miss Dior to nazwa dwóch ważnych projektów w życiu Christiana Diora. Pierwszym z nich były perfumy o zapachu prowansalskiego jaśminu i róż. To dwa ukochane kwiaty jego ukochanej siostry. Drugim projektem o tej samej nazwie była suknia, którą pokrywały kwiaty, róże, bzy, niezapominajki.
Dior to bardzo dumnie brzmiące nazwisko, a król Midas mody, bo tak śmiało można nazwać Christiana Diora, był geniuszem swoich czasów. Człowiekiem niezwykle skromnym, ceniącym sobie ciszę i prócz tworzenia wybitnych kreacji, największe szczęście odnajdywał w pielęgnacji ogrodów. To właśnie dzięki swojej matce Madeleine on i jego młodsza o dwanaście lat siostra Catherine zarazili się miłością do kwiatów. Zresztą bardzo często motywy kwiatowe potem były wykorzystywane w kolekcjach Christiana Diora. Mówiło się, że Christianów było dwóch. Christian projektant i Christian ogrodnik. A że za każdym wielkim mężczyzną stoi wyjątkowa kobieta, oczywiście są różne wersje tego powiedzenia, to Dzień Kobiet to idealna okazja, aby się z nim rozprawić. Ale sięgnijmy troszeczkę do korzeni. Kiedy i dlaczego Dior postanowił stworzyć te perfumy? Bo dla mnie fascynującym elementem tej opowieści jest sam fakt, że Miss Dior nie została stworzona z myślą o masowym rynku, ale z inspiracji do bliskiej osoby. Jakie uczucia chciał wyrazić Dior poprzez zapach, do którego wykorzystał prowansalskie róże i jaśmin, dwa ukochane kwiaty swojej ukochanej siostry? Jak wszyscy wiemy, w świecie mody i perfum marka Dior to synonim elegancji, luksusu i niepowtarzalnego stylu. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, że istnieje tajemnicza postać stojąca za jednym z najbardziej ikonicznych zapachów Diora. To właśnie Catherine Dior, ukochana siostra założyciela marki, która odegrała kluczową rolę w narodzinach tego już kultowego zapachu. Christian zadedykował ten zapach siostrze, bo widział w niej nie tylko rodzinę, ale również symbol elegancji, kobiecości i siły. Zapach był niejako hołdem dla Catherine, a swoje najsłynniejsze perfumy określił jako zapach miłości, które dzielił z siostrą do kwiatów, sztuki i muzyki. Kiedy w dwa tysiące jedenastym roku Justine Picardie, pisarka, redaktorka i była naczelna Harper Bazaar, dostała propozycję napisania biografii Christiana Diora, oczywiście jak każdy z nas wiedziała o perfumach, o pięknych sukniach, ale nie miała pojęcia, że inspiracją do ich powstania była młodsza siostra Diora. Kiedy mi wpadła w ręce ta książka, tytuł Miss Dior od razu zwrócił moją uwagę, okładka zachwyciła, przypomniały mi się nasze piękne suknie niczym z wybiegów Diora, ale pomyślałam, że będzie to taka kolejna książka o modzie, dobrym stylu, wiecie, z serii tych, co porywają czytelnika do światowej stolicy mody, czyli Paryża. Ale muszę się przyznać, że w miarę lektury stwierdziłam, że autorka mnie zaskoczyła, bo postanowiła pokazać zawodowy rozwój Diora poprzez równoległe ukazanie losów wojennych jego ukochanej siostry Catherine. Książka zabiera nas do okupowanego Paryża, gdzie Dior próbuje zaistnieć jako marszand, prowadząc małą galerię sztuki, utrzymując się ze sprzedaży własnych szkiców jako ilustrator modowy. A w tym samym czasie Catherine działa we francuskim ruchu oporu, dopóki nie zostaje pojmana i wywieziona do obozu koncentracyjnego, gdzie zostaje poddana przymusowej pracy w fabryce produkującej części do niemieckich samolotów. Nie będę i nie chcę zdradzać Wam zbyt wielu faktów, gdyż składają się one na niesamowity portret tej efemerycznej kobiety, bohaterki ruchu oporu, oddanej siostry i zamiłowanej ogrodniczki, która żyła na własnych warunkach i nazywała się Catherine Dior. Po wojnie świat pragnął oczywiście odrodzenia i nowego początku. I w tym kontekście Christian Dior postanowił wprowadzić coś wyjątkowego do świata mody. Jego debiutancka kolekcja New Look zmieniła zasady gry w modzie na zawsze, a wraz z nią pojawiła się idea stworzenia perfum. Perfum, które po siedemdziesięciu latach są wciąż pożądane. Pierwszy flakonik został zaprojektowany oczywiście przez samego Diora i miał formę takiej kobiecej, subtelnej buteleczki, a na wierzchu delikatnie ozdobiony był kokonem nawiązującym do koronki. Ponoć Dior długo zastanawiał się nad nazwą dla zapachu i według takiej dosyć znanej i powtarzanej już anegdoty, to właśnie Catherine przerwała pierwsze rozmowy o perfumach, wchodząc do pokoju, muza Diora na jej widok krzyknęła Voilà Miss Dior, co oznacza w języku francuskim oto panna Dior. I projektant uznał, że właśnie tak powinny się nazywać jego perfumy dla jego młodej i odważnej siostry. Ale flakonik nie był jedynie pojemnikiem na zapach, ale miał własną symbolikę. Ta subtelna buteleczka i jej detale odzwierciedlały delikatność, kobiecość i klasykę. Catherine była dla niego właśnie symbolem tej elegancji i kobiecości. Catherine udało się przeżyć po wojnie. Unikała rozmów z bliskimi na temat pobytu w obozach z oczywistych względów, ale czuła się już na tyle dobrze, że zdecydowała się na powrót do swojej największej pasji, czyli ogrodnictwa. Zdobyła nawet licencję na handel kwiatami, które hodowała na swojej farmie w Prowansji. Świeże kwiaty zawsze dostarczała do domów mody, a w tym do tego najdroższego jej sercu, domu mody Christiana Diora. Chociaż jej największą pasją była uprawa róż, a jej życie nie było nimi usłane, to jej wkład w świat perfum jest nieoceniony. Bo biorąc pod uwagę sam fakt, że róża jest jednym z charakterystycznych składników Miss Dior, jej dziedzictwo nadal żyje w kontekście marki, a szczególnie właśnie w kontekście perfum Miss Dior. Ten flakonik przypomina nam, że piękno perfum może sięgać znacznie głębiej niż tylko zapach. Miss Dior to historia miłości, pasji i dziedzictwa, która trwa w każdym flakonie.
Mam nadzieję, że ta historia przybliży nam taki troszeczkę głębszy wgląd w świat Miss Dior niż tylko ta przeurocza buteleczka, ponieważ historia perfum tego przeuroczego flakonika Miss Dior dla mnie jest fascynująca, a zrozumienie jej może zmienić sposób, w jaki patrzymy na współczesną wersję tego kultowego zapachu, bo ten flakonik prócz przechowywania zapachu stanowi taką integralną część całej tej opowieści. Miss Dior flakonik ma również optymistyczne przesłanie, że wiara w piękno i nadzieję, której nie przekreśli nawet bliskie spotkanie z mrokiem, jakim bez wątpienia były wydarzenia aż po drugą wojnę światową, która miała istotny wpływ na życie Diorów. To ten mały flakonik pokazuje nam, że można czerpać pocieszenie ze świata przyrody, a człowiek właśnie żyjący w zgodzie z naturą może czerpać z jej darów. Epizod piąty. Miss Dior na fali. Kampanie reklamowe Miss Dior z udziałem Natalie Portman, która jest długoletnią ambasadorką tej marki, odgrywa kluczową rolę w promowaniu zapachu Miss Dior. Jak przyjrzycie się tym kampaniom, to zwykle możemy zobaczyć ją w bujnych ogrodach otoczonych kwiatami, co odzwierciedla subtelność i kobiecość zapachu. Ta estetyka kwiatowa doskonale wpisuje się w wizerunek marki Dior, ponieważ tak jak mówiłam na samym początku, Dior ma długą historię i tradycję związaną z kwiatami, a korzenie marki sięgają Diora samego, który uwielbiał kwiaty i często wykorzystywał je w swoich projektach, więc obecność kwiatów w kampaniach Miss Dior jest również kontynuacją tej tradycji i tego dziedzictwa marki. Ale jak jeszcze dobrze przyjrzymy się tym kampaniom, to skupiają się one na różnorodnych aspektach kobiecości. Od delikatności po siłę, od chwili romantyzmu po momenty zmysłowości. Te piękne zdjęcia i filmy prezentujące Natalie Portman w różnych kontekstach, od zmysłowej sukni wieczorowej po swobodny strój na spacerze, ale zawsze emanują pewnością siebie i elegancją. Reklamy Diora są według mnie pełne takiego uroku, romantyzmu, co odzwierciedla właśnie ducha marki Miss Dior, która od lat symbolizuje kobiecą elegancję, a także inspiruje kobiety do odkrywania swojej własnej elegancji i siły. Słuchajcie, to spotkanie z Miss Dior dobiega już końca, a mam nadzieję, że czerpaliście z niego choć trochę radości. A jak już troszeczkę bliżej poznaliście Miss Dior, to już nigdy nie spojrzycie na ten flakonik tak samo, bo to nie tylko zapach czy kształt buteleczki, to także historia, która przetrwała lata i ciągle inspiruje kolejne pokolenia kobiet do wyrażania swojej kobiecości.
Ja już się z Wami żegnam, kochani, i bardzo dziękuję, że wysłuchaliście dzisiejszego odcinka naszego podcastu. Mam nadzieję, że znaleźliście w nim ciekawe i choć troszeczkę inspirujące treści, które pozwolą Wam poszerzyć Waszą wiedzę i spojrzeć na świat perfum Miss Dior z innej perspektywy. Jeśli chcecie być z nami na bieżąco i z kolejnymi odcinkami, to nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i śledzić nasze media społecznościowe. Już teraz możecie przesyłać nam jakieś pytania, może sugestie tematyczne czy opinie. Przed nami wiele fascynujących tematów do rozmów i zgłębiania, także do usłyszenia już niebawem w następnym odcinku.